Sytuacji, które będą mieli do zajęcia niedługo Remis Ślusarski przed Maciejem Stańko w Wrocławiu, ale jeszcze tutaj oczywiście toczy się
Natalio, jesteś srebrną medalistką olimpijską z Soczi. Dziś, dziś gościsz na Ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży w sportach zimowych. Jakie emocje towarzyszą Ci podczas oglądania młodych sportowców?
Ja tak naprawdę w roli trenerki i tak jakby działacza prezesa klubu pierwszy raz goszczę na Ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży.
rywalizacja Olega Lejaka na
Pierwszy i muszę powiedzieć, że z sukcesami. Dzisiaj się wzruszyłam i naprawdę poleciały mi łzy szczęścia, bo pierwszy raz w historii swojego klubu mam mistrzynię Polski juniorek młodszych w całym wieloboju.
Miłosz Ślusarski Aleksander Ludwik w tej chwili po wypadku pod
Jestem ogromnie wdzięczna, dumna i nawet nie myślałam, że takie emocje może przeżywać trener pozytywne, także na pewno szczęście i spełnienie.
Wrocławiem
W dwa tysiące siedemnastym roku założyłaś Akademię Sportowego Rozwoju Natalii Czerwonki. Co skłoniło Cię do stworzenia tego projektu?
No muszę przyznać z taką ręką na sercu, że to był, nie był mój pomysł, bo ja tego nie chciałam. Ja jeszcze wtedy przygotowywałam się do kolejnych Igrzysk Olimpijskich w Korei. No ale stało się, wierzę, że wszystko w życiu jest po coś. Ja zaakceptowałam pomysł projektu, który potem niesamowicie mnie wchłonął i wciągnął. I wzięłam sobie za cel wychowanie kolej, po kolejnych pokoleń mistrzów olimpijskich i taki mamy cel i taką mamy drogę. I mam nadzieję, że to się nam uda. A dzisiaj chcę powiedzieć, że przygotowuję się do swoich piątych Igrzysk Olimpijskich, także będę w roli zawodniczki i trenerki i mam nadzieję zainspirować kolejne pokolenia do tego, żeby właśnie cieszyły się sportem, zdobywały medale i wyciągały z niego wszystko to, co najlepsze.
Jakie wartości starasz się przekazać swoim podopiecznym w Akademii?
Od samego początku powstania Akademii obrałam sobie taki hashtag zarażamy pasją do sportu i, i to było przede wszystkim celem, aby jak najwięcej dzieci do sportu trafiło, poznało ten sport, ale przede wszystkim skorzystało z tych wartości, jakie sport ze sobą niesie, czyli między innymi po każdym upadku wstajemy i da, idziemy dalej. Uczymy dzieci tego, że to jest ciągły i nieustający proces, w którym czasami jest lepiej, a czasami jest gorzej. Uczymy przede wszystkim tego, żeby cieszyć się z własnego swojego progresu, który jest z dnia na dzień. I myślę, że jedną z najważniejszych rzeczy, jaka jest też w Akademii, to uczymy być dobrym człowiekiem.
Olimpiada Młodzieży to kuźnia młodych talentów. Obserwowaliśmy wiele świetnych wyścigów. Jak oceniasz poziom młodych polskich łyżwiarzy i łyżwiarek?
Szczerze muszę przyznać, że zazdroszczę tym młodym zawodnikom, że mają tak wspaniałe warunki do trenowania. Poziom jest naprawdę bardzo wysoki, wyrównany. Tu do końca zawodnicy walczą o setne i tysięczne. A poziom w ogóle w łyżwiarstwie szybkim jest bardzo wysoki, bo juniorzy wrócili właśnie z Mistrzostw Świata Juniorów, gdzie zdobyli sześć, aż sześć medali Mistrzostw Świata Juniorów, więc to jest niesamowite. Co więcej, w seniorach mamy liderkę Pucharu Świata na pięćset metrów i tu właśnie za tydzień w arenie lodowej będzie można ją oglądać i jej kibicować, nie tylko zresztą jej, Angelice Wójcik, ale wszystkim polskim łyżwiarzom, także ja już zapraszam dzisiaj do areny lodowej.
Natalia, sama wielokrotnie uczestniczyłaś w Ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży. Jakie masz takie pierwsze wspomnienie, jeśli chodzi o te zawody?
No ja myślę, że sama nazwa w ogóle w sobie Olimpiada Młodzieży to jest pierwszy taki mały krok do, do spełniania marzeń sportowców. To tutaj tak naprawdę pierwszy raz oni stykają się z czymś takim jak otwarcie dużej imprezy sportowej, zakończenie imprezy sportowej, pierwsze jakieś akredytacje. Myślę, że to jest fajne zapoznanie się do tego, co ich czeka w przyszłości i trzymam za wszystkich kciuki, aby tak się stało i żeby wszyscy wylądowali na wielkiej światowej imprezie.